Rozpocząć kabaretową odsiecz wiedeńską. Wielu z Państwa było w zeszłym roku i wiem, że bawiliście się doskonale i znakomicie. Ja jestem również pewny, że zdarzy się to tego wieczoru, czego Państwu, sobie, wszystkim bardzo życzę. Wspaniałej, przyjemnej zabawy. Dziękuję bardzo.
Jak słyszę zbój, to idę na scenę zawsze. Taki mam zwyczaj. Dobry wieczór Państwu, nazywam się Artur Andrus. Ja będę dzisiaj starał się być Państwa ulubionym konferencjerem, ponieważ ja będę prowadził artystów po tej kabaretowej odsieczy wiedeńskiej. A oprócz tego, szanowni Państwo, chciałem powiedzieć, czym ja się będę zajmował, bo mam tutaj kilka ról. Będę na przykład opowiadał Państwu o takich prawdziwych zdarzeniach. Ja kolekcjonuję prawdziwe zdarzenia, oczywiście z Polski. Przywożę je tutaj do Państwa, żeby Państwu opowiedzieć o tym, jak niebanalnym narodem jesteśmy i jak to trwa w narodzie. To są takie rzeczy z pogranicza literatury faktu, takie, które się naprawdę zdarzyły, albo ktoś mi opowiedział, albo gdzieś usłyszałem, albo zobaczyłem. Proszę mi wierzyć, że to jest prawdziwe. Jakie to są? Już Państwu opowiadam. Na przykład parę miesięcy temu idę ulicą w Poznaniu, patrzę, zakład krawiecki. Nad zakładem krawieckim taki szyld z napisem, przysięgam, że tak było napisane, spodnie, rok założenia 1912. Prawda? Na przykład parę miesięcy temu byłem świadkiem takiej oto rozmowy w księgarni w Warszawie, w Empiku przy rondzie de Gaulle'a. Podchodzi pan do pani ekspedientki i mówi tak: dzień dobry, czy jest przewodnik po Górnym Śląsku? A pani mówi: nie, ale jest po Dolnym. I gdyby tu się skończyło, to jeszcze w porządku. Ale ten pan chwilę postał i mówi: to poproszę. I takie rzeczy mnie zachwycają. Proszę, tylko w Polsce coś takiego może się zdarzyć. I ja będę Państwu o tym dzisiaj opowiadał. Będę składał Państwu sprawozdanie z takiej działalności gospodarczej, którą ja prowadzę. Ja prowadzę w Polsce, zarejestrowałem to wszystko, to jest zgodnie z prawem. Prowadzę działalność gospodarczą pod nazwą Zakład Usług Satyrycznych, w skrócie ZUS. Jeżdżę z tym. Ciekaw byłem, czy Państwo wiedzą, co to, ale to dobrze. Jak widać, wszędzie wiedzą, co to jest. I z tym ZUS-em jeżdżę po kraju, świadcząc usługi dla ludności. To też i bardzo się cieszę, że dzisiaj do Państwa dotarłem. Szanowni Państwo, ale żeby to wszystko jakoś uporządkować, ja napisałem taką piosenkę programową poświęconą temu, czym ja się zajmuję, czyli piosenkę o tym, że życie jest dziwne ech. Taki tytuł. I szafę zbitą z dębowych dech.
Myśmy grali kiedyś w Berlinie. W Berlinie tak nie powtarzają. Nagle w tej łodzi coś załkało, więc poruszono takim wieczkiem, a tam na mostku dziecko stało. W dłoni trzymało małą książeczkę, a w drugiej portret premiera Czech. Życie jest dziwne, ech, a w drugiej portret premiera Czech. Życie jest dziwne, życie jest dziwne, dziwne. Ech, tu są zwroty dramaturgiczne, to nie jest łatwa piosenka, tu trzeba uważać. Chłopiec na imię miał Oktawian, ojciec Jaromir, matka Zdenka. Ktoś się być może zastanawia, o czym naprawdę jest ta piosenka. Kiedy wam powiem, zaprze wam dech. Życie jest dziwne, ech. Kiedy wam powiem, zaprze wam dech. Życie jest dziwne, życie jest dziwne, dziwne, ech. To ma jeszcze 12 zwrotek, ale jest na razie to powtarzamy. Uwaga. Bardzo dziwne, bardzo, bardzo, bardzo dziwne, bardzo dziwne, bardzo, bardzo, bardzo dziwne, bardzo dziwne, bardzo dziwne jest. Coś wam nie idzie, szybciej, proszę. Bardzo dziwne, bardzo, bardzo, bardzo dziwne, bardzo dziwne, bardzo, bardzo, bardzo dziwne, bardzo dziwne, bardzo dziwne. W Berlinie powtórzyli. I teraz dam Państwu dowody na piśmie na to, że życie jest dziwne. Ja mam tutaj kilka takich zebranych w różnych latach, w różnych okresach. One dotyczą różnych spraw, ale świadczą niewątpliwie o tym, że jesteśmy niebanalnym narodem. To chciałem Państwu pokazać, ja to wożę od paru lat, bo to jest ciągle na pierwszym miejscu niebanalnej myśli ludzkiej skoncentrowanej w Polsce. To jest ogłoszenie, jakie parę lat temu na klatce schodowej pewnego bloku wywiesiła administracja tego bloku. Przeczytam Państwu tylko pierwsze zdanie. Uprzejmie informujemy, że od dnia 1 lutego będą pobierane opłaty za psy w wysokości 24 zł oraz 12 zł od rencistów i emerytów. Tego nie wymyślił zawodowiec. I takich jest dużo dowodów na to, że życie jest dziwne, jak proszę. To jest na przykład ogłoszenie wyrwane parę lat temu z gazety. I tu jest napisane tak, proszę Państwa, przeczytam to, nie wiem, chociaż chyba, że Państwo sami sobie tam skoncentrują. No przeczytam na wszelki wypadek. Jest tu napisane tak. Obecnie do naszego hipermarketu poszukujemy kandydatów na stanowisko rzeźnik. Oferujemy system szkoleń, możliwość rozwoju zawodowego, ciekawą i odpowiedzialną pracę w miłej atmosferze. Trudno mi to sobie wyobrazić, ale Zbliża się Boże Narodzenie, to pokażę Państwu, co Państwa może czekać w Polsce podczas świąt Bożego Narodzenia. To jest taka ulotka, która była rozdawana w jednym z hipermarketów w Warszawie, no już 2 lata temu przed Bożym Narodzeniem. Tu jest Mikołaj i obok Mikołaja jest takie hasło. Nie kupuj alkoholu na święta. Taka rzecz, aha. Nie da się, nie? Karpia można, ale bez wody. Tu, ale proszę pamiętać, że zazwyczaj takie ulotki mają drugą stronę też. Ta też ma i na drugiej stronie jest ciąg dalszy tej antyalkoholowej propozycji nie kupuj alkoholu na święta. I tu jest napisane, proszę zobaczyć, kup 6 akumulatorów Bosch lub Kager, dostaniesz 6 butelek wódki. Po co kupować, jak można dostać, prawda? Ja to też Państwu pokazuję, dlatego że jakby ktoś z Państwa był zainteresowany, ja przywiozłem nawet ze sobą, mam 5 akumulatorów do sprzedania. Jakby ktoś potrzebował. Oczywiście każdy się na to połakomi. Ale proszę Państwa, my tu sobie żarty oczywiście, a my mamy poważnie poruszać się również gdzieś w obszarach historycznych. Mamy wspominać odsiecz wiedeńską. Ja wczoraj nawet sobie specjalnie pojechałem, żeby się tam, gdzie nasz król Jan III Sobieski przygotowywał się do walki, też się napawać trochę tą atmosferą, żeby troszkę poczuć. Nawet zacząłem się zastanawiać, co król Jan mógł tam sobie śpiewać, żeby tak się zagrzać i jeszcze wojska zagrzać do boju. I wymyśliłem nawet, że mógł tam śpiewać na przykład coś takiego. I ruszała wiara w pole porą nocną, porą dzienną, żeby Vienna, żeby Vienna, żeby Vienna była Vienną. Na przykład ewentualnie i ruszała wiara w pole. Proszę bardzo. I ruszała wiara w pole, król Sobieski trzymał wajchę, żeby Österreich, żeby Österreich, żeby Österreich było Österreichem, prawda? Ja w ramach Zakładu Usług Satyrycznych, w skrócie ZUS, prowadzę też coś takiego jak Katedra Wiersza Użytkowego. Ja piszę wiersze na przeróżne okazje. Ja jestem czasami w Polsce zapraszany do takich bardzo komercyjnych przedsięwzięć, na przykład otwarcie czegoś. Do zamknięcia mnie jeszcze nie zapraszali, ale na otwarcia różne owszem. I to są bardzo różne rzeczy. No, na przykład parę lat temu, kiedy zaczynałem to swoje posługiwanie konferencjerskie, to poproszono mnie o poprowadzenie uroczystości otwarcia, no nawet nie całego hipermarketu, ale działu wiertarek w jednym z hipermarketów. Podszedłem do zadania bardzo profesjonalnie, bo w ramach Katedry Wiersza Użytkowego Zakładu Usług Satyrycznych, w skrócie ZUS, napisałem taki wiersz, który wyrecytowałem na koniec. Wiersz był taki: w serca mego zakamarkach prócz miłości jest wiertarka.
A jak już kiedyś prowadziłem otwarcie całego centrum handlowego, to mogę Państwu powiedzieć, gdzie to było, w Słupsku, to też od pewne rzeczy podpytałem, czegoś się tam dowiedziałem i wywołałem aplauz publiczności, na koniec recytując wiersz następujący. Niech pieśń wychwala dzieło nowe, niech wiersz pod niebo szybuje. Wy już macie centrum handlowe, Koszalin dopiero buduje. Widocznie się strasznie z tego ucieszyli. Widocznie ze sobą nie przepadają. Dlaczego ja Państwu o tym mówię? Bo też jakiś wiersz na pamiątkę tego naszego spotkania dzisiaj pewnie powstanie, to w dalszej części naszego spotkania. Natomiast chciałem też powiedzieć, że ja nie piszę wierszy wyłącznie na błahe tematy, to znaczy na takie o centrach handlowych i o komendach policji. Też bardzo poważne rzeczy podejmuję. Na przykład niedawno jedna z organizacji pozarządowych zwróciła się do mnie z prośbą o napisanie cyklu wierszy poświęconych efektom przemian gospodarczych i społecznych w ciągu ostatnich 20 lat w Polsce. Napisałem dwa. Jeden to jest wiersz podsumowujący efekt budowy dróg i autostrad w Polsce pod tytułem Krótko i szybko. On brzmi tak. Jechał sobie Anglik Jerry autostradą A4, kierownicę ujął w dłonie i już autostrady koniec. To jest cały wiersz. A drugi wiersz podsumowuje efekt reformy służby zdrowia w Polsce i on nosi tytuł Już niedługo i brzmi tak. Już niedługo mej niedoli, już niedługo ja pocierpię, marzec jest i ząb mnie boli, a dentystę mam na sierpień. Tak jest, jakby Państwo dobrze przyjęli. Ale do tego, proszę Państwa, do Zakładu Usług Satyrycznych, w skrócie ZUS, i do Katedry Wiersza Użytkowego wrócimy w dalszej części naszego spotkania. Natomiast teraz troszeczkę może sentymentalna część nam się zrobi. Zresztą sygnał tego Państwo słyszeli, kiedy nasz gospodarz nas tutaj zapowiadał. Otóż dzisiaj jest rocznica śmierci Jasia Kaczmarka, człowieka, którego wiem, że Państwo doskonale znali, który bywał tutaj u Państwa i który jest dobrym duchem tej imprezy niewątpliwie, już nie mówiąc o tym, że to on wymyślił to hasło. Ja, tak się złożyło, że jeszcze za zgodą Janka do swojego repertuaru włączyłem jedną z jego piosenek. To jest taka piosenka, która idealnie pasuje do mojego światopoglądu. Ja mam nadzieję, że jak ją teraz zaśpiewam, to po pierwsze przypomnimy sobie wszyscy Jasia, po drugie mam nadzieję, że pod tym światopoglądem też by się parę osób podpisało. Ja kiedy napisałem, proszę Państwa, tamtą piosenkę o tym, że życie jest dziwne, ech, byłem z siebie szalenie dumny, to znaczy ja byłem dumny z tego skrótu myślowego, którego użyłem w tej piosence. Ja doszedłem nieskromnie do wniosku, że ja tym jednym krótkim ech powiedziałem więcej o życiu niż paru filozofów swoimi tomami rozważań. No to Janek jeszcze większym skrótem myślowym powiedział o życiu jeszcze więcej niż ja tym krótkim ech, czego dowodem jest ta piosenka o wszystko o życiu mówiącym tytule E.
Tak się goni przez to życie, jak kopnięta ćma. Nie ma czasu na spożycie tego, co się ma. Nie ma chwili, żeby sobie między dniem a snem usiąść przy swym słutym żłobie i pogadać z psem. Tysiąc rzeczy, sprawek setka, więc się cały czas jak na fuchę furgonetka gna na pełny gaz. Jakiś mocny słup, że się piśnie, jęknie, stęknie i usłyszy łup. Przemieniając się w kalorię, mknąc w zaświatów dal, pomyślimy sobie pewnie, że cholera żal tej codziennej przepychanki, pół etatu, feta, szklanki, ale próżno już główkować, nie ma, nie ma jak żałować. Teraz spokój i rabatka, i milczące tuje w bratkach, i marmurek, i psie, wiekuiste ciche.